Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku kolejny mecz Kiwiora w pierwszej jedenastce i kolejne zwycięstwo Arsenalu. United przegrywa po fatalnym błędzie De Gei. Guardiola zażenowany zachowaniem Haalanda. Real Madryt wygrał Puchar Króla. Vinicius znowu dał o sobie znać. Opanować go musiał Ancelotti. Pierwszy mecz Napoli w domu w roli mistrzów Włoch. Napoli otrzymało szpaler. Raków Częstochowa mistrzem Polski. Lechia Gdańsk drugim spadkowiczem. Drużyna Macieja Skorży wygrała Azjatycką Ligę Mistrzów. Leo Messi przeprosił za swoje zachowanie. Sergio Ramos kuszony wysokim kontraktem przez Arabię Saudyjską. Witam po weekendzie. Jeżeli jesteś tutaj nowy, interesujesz się piłką nożną, a nie subskrybujesz tego kanału, nie wiem dlaczego tego nie robisz, dołączaj do nas. Jeżeli doceniasz moją pracę, łapa w górę naprawdę mile widziana. Koniecznie zostańcie do końca, bo sporo się działo. Lećmy z newsami. Miłego oglądania. Na początek zobaczmy, co ciekawego wydarzyło się na boiskach Premier League. Na pozycji lidera umocniła się drużyna Manchesteru City, która pokonała dwa do jednego Leeds United. W trakcie meczu doszło do zgrzytu pomiędzy Guardiolą a Haalandem. Przy stanie dwa do zera Norweg oddał wykonanie rzutu karnego Gündoganowi, który miał już na koncie dwa trafienia. Niemiec jednak jedenastki nie wykorzystał, a sam Pep sugerował wcześniej, żeby to Haaland podszedł do karnego. Po meczu hiszpański trener podkreślił, że w takich sytuacjach to Norweg powinien być egzekutorem. Pierwsze zwycięstwo w tym sezonie pod wodzą Franka Lamparda odniosła Chelsea, pokonując na wyjeździe Bournemouth trzy do jednego. Jest to także pierwsza wygrana The Blues od jedenastego marca. Ważne zwycięstwo zanotował Liverpool, który po golu Salaha pokonał Brentford jeden do zera. Dla Egipcjanina jest to już trzeci sezon z rzędu, w którym strzela minimum trzydzieści bramek. Kolejny mecz w podstawowym składzie Arsenalu rozegrał Jakub Kiwior. Kanonierzy na trudnym terenie pokonali dwa do zera Newcastle. Polak zanotował bardzo dobry występ. Na Twitterze można znaleźć wiele pozytywnych komentarzy odnośnie jego gry. W ostatnim niedzielnym spotkaniu Manchester United dość sensacyjnie przegrał na wyjeździe z West Hamem zero do jednego. Czerwone Diabły straciły bramkę po fatalnej interwencji Davida De Gei. Jak wielki to był błąd, niech świadczy reakcja Marcusa Rashforda. W tabeli Premier League City ma punkt przewagi nad Arsenalem, ale także jeden mecz rozegrany mniej. Piąty Liverpool traci już tylko punkt do czwartego Manchesteru United. Dziś zostaną rozegrane jeszcze trzy spotkania w ramach trzydziestej piątej kolejki Premier League. Fulham zagra z Leicester City, Brighton z Evertonem oraz Nottingham z Southampton. We Francji po raz kolejny oglądaliśmy bardzo dobry mecz Przemysława Frankowskiego. Jego Lens w hicie kolejki podejmowało Marsylię. Po bardzo emocjonującym spotkaniu drużyna Polaka wygrała dwa do jednego. Frankowski zanotował asystę przy trafieniu Opendy na dwa do zera. W końcówce spotkania na boisku pojawili się także pozostali Polacy, Adam Buksa i Łukasz Poręba. W niedzielę miał miejsce prawdziwy spektakl w rywalizacji Lyonu z Montpellier. Mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy pięć do czterech. Trzeba podkreślić, że do pięćdziesiątej dziewiątej minuty gospodarze przegrywali jeden do czterech. Bramkę na wagę zwycięstwa w dziewiątej minucie doliczonego czasu gry z karnego strzelił Lacazette.
W ostatnim niedzielnym spotkaniu Paris Saint-Germain pewnie pokonało Troyes trzy do jednego. Po trzydziestej czwartej kolejce P S G ma sześć punktów przewagi nad drugim Lens i osiem nad trzecią Marsylią. Piłkarski weekend w Hiszpanii stał pod znakiem finału Pucharu Króla, w którym zmierzyły się drużyny Realu Madryt oraz Osasuny. Spotkanie było bardzo emocjonujące, a skazywana na pożarcie drużyna z Pampeluny postawiła się faworytom. Ostatecznie to królewscy wygrali dwa do jednego po dublecie Rodrygo. Na boisku panowała bardzo nerwowa atmosfera. W sprzeczki wdawał się Vinicius Junior, który był uspokajany przez klubowych kolegów. W trakcie przerwy Vinicius wdał się w kolejną sprzeczkę, tym razem z Chimi Avila. Po meczu piłkarz skomentował sytuację w dość mocnych słowach. Słowa Viniciusa bardzo mnie zirytowały. Nacho i Lucas Vazquez zgodzili się ze mną. Vinicius jest bardzo dobrym piłkarzem. Jest chroniony, co wydaje mi się słuszne, ale trzeba być też dobrym człowiekiem. Jeśli masz czarne serce, to niemożliwe, żeby tak było. Na drugą połowę Vinicius wychodził już pod czujnym okiem Carlo Ancelottiego. Do historii przeszli natomiast Toni Kroos oraz David Alaba. Niemiec i Austriak wygrali wszystkie najważniejsze trofea w barwach dwóch różnych klubów. Podobnej rzeczy, ale tylko w jednym klubie dokonał Eduardo Camavinga. Trzeba podkreślić, że dokonał tego w wieku zaledwie dwudziestu lat. W Niemczech toczy się emocjonująca walka nie tylko o mistrzostwo, ale również o utrzymanie. Na pozycji lidera utrzymał się Bayern Monachium, który na wyjeździe pokonał dwa do jednego Werder Brema. Dzień później zwycięstwem odpowiedziała Borussia Dortmund. B V B zamanifestowało swoją siłę, pokonując V F L Wolfsburg aż sześć do zera. Kolejne ważne zwycięstwo w walce o utrzymanie odniosło Schalke, które po dramatycznym meczu wygrało trzy do dwóch z F S V Mainz. W meczu drużyn walczących o pozostanie w Bundeslidze ostatnia Hertha Berlin wygrała dwa do jednego z V F B Stuttgart. W tabeli liderem wciąż Bayern Monachium przed Borussią Dortmund. Aktualnie na miejscach spadkowych Hertha i Bochum, na miejscu barażowym V F B Stuttgart. We Włoszech bardzo ciekawie wygląda rywalizacja o miejsca gwarantujące start w Champions League. Ważne zwycięstwo odniósł A C Milan, który pokonał dwa do zera Lazio. Niestety przedwcześnie boisko opuścił Rafael Leao, co stawia jego występ w półfinale Ligi Mistrzów pod znakiem zapytania. Zwyciężyła także druga drużyna z Mediolanu. Inter wygrał na wyjeździe dwa do zera z A S Romą. W Neapolu swój pierwszy mecz w roli mistrza Włoch rozegrało Napoli. Drużyna Luciano Spallettiego wygrała jeden do zera z Fiorentiną po bramce Osimhena. Przed pierwszym gwizdkiem drużyna gości przygotowała dla gospodarzy specjalny szpaler. Po meczu na ulicach miasta rozpoczęła się wielka mistrzowska feta. Ważną wygraną odniósł Juventus, który pokonał dwa do zera Atalantę. Po dotychczas rozegranych meczach trzydziestej czwartej kolejki na miejscach premiowanych grą w Lidze Mistrzów oprócz Napoli znajdują się Juventus, Lazio oraz Inter. Strefę spadkową opuściła Hellas Verona, która wyprzedziła Spezię. Dziś rozegrane zostaną jeszcze trzy spotkania trzydziestej czwartej kolejki Serie A. Empoli zagra z Salernitaną, Udinese z Sampdorią oraz Sassuolo z Bolonią.
Kolejne rozstrzygnięcia zapadają w polskiej ekstraklasie. W sobotę Lechia Gdańsk przegrała u siebie z Zagłębiem Lubin jeden do trzech. To oznacza spadek pomorskiej drużyny do pierwszej ligi na trzy kolejki przed końcem rozgrywek. Przypieczętować mistrzostwo Polski mógł Raków Częstochowa. Lider ekstraklasy jednak przegrał na wyjeździe z Koroną Kielce zero do jednego. Tytuł mógł dać gol Frana Tudora, ale w tej sytuacji piłka minęła pustą bramkę. W przyklepaniu tytułu drużynie Rakowa pomogła wczoraj Pogoń Szczecin, która pokonała dwa do jednego Legię Warszawa. Ten wynik oznaczał już pewne mistrzostwo dla drużyny Marka Papszuna. Mamy już zatem rozstrzygniętą kwestię mistrza oraz dwóch spadkowiczów. W następnej kolejce bardzo ważny mecz pomiędzy Wisłą Płock a Śląskiem Wrocław. Na oddzielny akapit zasługuje osiągnięcie Macieja Skorży. Polski trener poprowadził japońską drużynę Urawa Red Diamonds do triumfu w azjatyckiej Lidze Mistrzów. W finale, który był dwumeczem, wygrał dwa do jednego z saudyjskim Al-Hilal. W decydującym spotkaniu na własnym stadionie Urawa wygrała jeden do zera. Skorża został doceniony za swoją pracę przez swoich podopiecznych. Jest to chyba największe osiągnięcie polskiego szkoleniowca poza granicami naszego kraju. Czekamy zatem na występ polskiego trenera ze swoim klubem w klubowych mistrzostwach świata. Leo Messi wydał specjalne oświadczenie dotyczące jego wyjazdu do Arabii Saudyjskiej. Argentyńczyk po przegranym spotkaniu z Lorient pomimo zakazu postanowił udać się na krótki urlop. To spotkało się z mocną reakcją P S G, które postanowiło piłkarza zawiesić. Sytuacja zrobiła się bardzo poważna, dlatego też sam Messi zabrał w tej sprawie głos. trzydziestopięciolatek pełen skruchy powiedział: Myślałem, że po meczu będziemy mieli dzień wolny, tak jak to zwykle było. Ta wycieczka była zorganizowana i nie mogłem jej odwołać. Zrobiłem to już wcześniej. Przepraszam moich kolegów z drużyny. Czekam na to, co klub będzie chciał ze mną zrobić. W miniony weekend Messiego zabrakło w ligowym meczu, co pokazuje, że władze P S G są nieugięte w kwestii zawieszenia. Czas pokaże, czy wytrwają w swoim postanowieniu. Luka Modric jest coraz bliżej podpisania nowej umowy z Realem Madryt. Doświadczony trzydziestosiedmiolatek jest ważną postacią drużyny królewskich. Sam Chorwat, jak i sam klub chcą kontynuować współpracę. Według Relevo pomocnik miał odrzucić propozycję kontraktu z Arabii Saudyjskiej, według którego miałby zarabiać czterdzieści milionów euro za sezon. Fabrizio Romano na swoim Twitterze ogłosił Here we go. Sam Modric dla Carrusel Deportivo miał powiedzieć, że chce kontynuować karierę na Estadio Santiago Bernabeu. Kolejna gwiazda światowego formatu jest kuszona milionami z Arabii Saudyjskiej. Wygląda na to, że zakontraktowanie Cristiano Ronaldo jest dopiero pierwszym krokiem Saudów. Niedługo kolejne gwiazdy mogą dołączyć do tamtejszych klubów. Według mediów tym razem na celowniku znalazł się Sergio Ramos. Umowa Hiszpana z P S G obowiązuje do końca tego sezonu. trzydziestosiedmiolatek ma otrzymać propozycję kontraktu w wysokości pięćdziesięciu milionów euro za rok gry. Może się jednak okazać, że suma ta będzie wyższa. Szejkowie nie mają zamiaru tak łatwo się poddawać w negocjacjach. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.